W pierwszej części naszego spotkania chciałbym przedstawić Państwu obowiązujące aktualnie w Polsce normy prawne dotyczące dopuszczalności, ponieważ aborcja w Polsce jest na szczęście jedynie dopuszczalna, dotyczące właśnie dopuszczalności zabiegu aborcji z uwzględnieniem, z pewnym położeniem szczególnego nacisku na te zagadnienia, które w dyskursie publicznym bardzo często są przedstawiane inaczej niż one rzeczywiście prezentują się na gruncie obowiązującego w Polsce prawa. Jak z pewnością Państwo wiedzą, te przepisy, te normy, które obecnie regulują kwestie aborcji, bardzo często są krytykowane zarówno przez przeciwników aborcji, którzy najczęściej dążą do jej zupełnej delegalizacji, jak i zwolenników, którzy chcieliby dopuścić ją w właściwie nieograniczonym zakresie. Stąd w drugiej części naszego dzisiejszego spotkania chciałbym naświetlić perspektywy zmian obowiązującego w Polsce prawa, biorąc pod uwagę przede wszystkim przepisy o randze konstytucyjnej, czyli normy wynikające z konstytucji, no gdyż w tych ramach konstytucyjnych, jak z pewnością wszyscy Państwo doskonale wiecie, wszelkie zmiany czy tworzenie prawa musi się mieścić. No więc przejdźmy do rzeczy. W jaki sposób polski ustawodawca reguluje kwestię aborcji? Pierwsza i podstawowa sprawa, o której zawsze należy pamiętać, rozważając ten temat i właściwie od której należałoby wyjść, jest stwierdzenie, że aborcja w Polsce jest przestępstwem, jest czynem zabronionym. Czyli mówiąc wprost, kolokwialnie, aborcji w Polsce wykonywać nie wolno. Wszelkie wyjątki, które ją dopuszczają, właśnie to jest pod wieloma względami słowo klucz, jedynie dopuszczają. Są oczywiście, istnieją takie wyjątki, one są określone w ustawie, jednak zawsze są one wyjątkami. Używając popularnego stwierdzenia prawniczego, co do zasady aborcja w Polsce jest zakazana. Wynika to przede wszystkim, choć wydaje się, że nie jedynie, ale przede wszystkim z artykułu 152 Kodeksu Karnego. Ten przepis w całości, w jego trzech paragrafach Państwu właśnie teraz prezentuję na slajdzie.
Ustawodawca w artykule 152 KK jednoznacznie stwierdził, że każdy, kto za zgodą kobiety przerywa jej ciążę z naruszeniem przepisów ustawy, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Jednocześnie tej samej karze, zgodnie z paragrafem drugim, podlega ten, kto udziela kobiecie ciężarnej pomocy w przerwaniu ciąży z naruszeniem przepisów ustawy lub ją do tego nakłania. No i paragraf trzeci, w którym spenalizowano kolejny typ tego czynu zabronionego, a właściwie może nie tyle typ, co formę kwalifikowaną czynów określonych w paragrafie pierwszym i drugim. Zgodnie z tym przepisem ten, kto dopuszcza się tych czynów określonych wcześniej w paragrafach 1 i 2, w sytuacji, gdy dziecko poczęte osiągnęło już zdolność do samodzielnego życia poza organizmem kobiety ciężarnej, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. No, czyli zgodnie z podstawowymi założeniami dogmatyki prawa karnego typ kwalifikowany polega przede wszystkim na tym, że w tej sytuacji jego sprawca czynu zabronionego podlega surowszej odpowiedzialności karnej niż w czynie podstawowym. Oczywiście moglibyśmy bardzo szeroko analizować normy karne wynikające z przytoczonych tutaj widocznych dla Państwa przepisów. Myślę, że nie chodzi tutaj w tym momencie o to, aby dokładnie przeprowadzić jakąś wszechstronną wykładnię tych przepisów, tym bardziej, że czas nas ogranicza dosyć mocno. Najważniejszą kwestią, na jaką chciałbym wskazać, jest to, że przestępstwa stypizowane w tych przepisach mają charakter powszechny, czyli może popełnić je każdy, ale uwaga, każdy za wyjątkiem kobiety, która przerywa ciążę. Czyli kobieta, wobec której przeprowadzono zabieg aborcji, odpowiedzialności karnej w polskim systemie prawnym nie przewiduje. Co do zasady są to przestępstwa umyślne. Ten określony w paragrafie pierwszym, jak właściwie powszechnie przyjmuje się w doktrynie, może być popełniony jedynie umyślnie, z zamiarem bezpośrednim lub ewentualnym. Kwestia zamiaru przedstawia się nieco inaczej w zakresie pozostałych przepisów tej ustawy. I znowu odwołuję się do doktryny.
W paragrafie drugim komentatorzy podnoszą, że w zakresie nakłaniania do popełnienia tego przestępstwa ustawodawca wymaga zamiaru bezpośredniego, ale w kwestii pomocy to znamię może być zrealizowane również z zamiarem ewentualnym. Jak widać już z językowego brzmienia przepisów, podstawową zagadką do rozwikłania w kwestii dopuszczalności, podkreślę jeszcze raz bardzo mocno, repetitio mater studiorum, dopuszczalności aborcji, są te przepisy ustawy. Co to znaczy, że z naruszeniem przepisów ustawy dokonuje się jedynie przestępstw stypizowanych w tym artykule? O jakiej tu ustawie w ogóle mowa? Otóż 7 stycznia 1993 roku uchwalono ustawę o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. No i właśnie to jest ustawa, która określa tak zwany kompromis aborcyjny. To bardzo często pojawiające się sformułowanie w różnego rodzaju dyskusjach poświęconych tematyce aborcji. No, jej szczególnie tacy, powiedzmy, umiarkowani zwolennicy bardzo często podkreślają, no mamy wypracowany kompromis aborcyjny, tego kompromisu nie wolno nam ruszać, zachowajmy ten status quo taki, jak właśnie w 1993 roku ustawodawca nam zafundował. Na czym ten kompromis polega? Otóż ustawa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży w swoim aktualnym brzmieniu wskazuje trzy przypadki, w których przeprowadzenie zabiegu aborcji jest dopuszczalne. Czy to są kontratypy, czy to jest tylko wyłączenie karalności, o tym będzie za chwilę. W każdym razie, zgodnie z polskim prawem, w tych trzech konkretnych przypadkach, w momencie, w którym aborcja została dokonana, nie ponosi się odpowiedzialności karnej za przeprowadzenie tego zabiegu. Pierwszy element, który wyłącza tąże karalność, to jest sytuacja, w której ciąża stanowi zagrożenie dla życia lub zdrowia kobiety ciężarnej. Druga sytuacja to taka, w której badania prenatalne lub inne przesłanki medyczne wskazują na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. I trzecia przesłanka to sytuacja, w której zachodzi uzasadnione podejrzenie, że ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego.
W doktrynie, a też bardzo często w takim potocznym dyskursie wskazuje się, że te przesłanki można kolejno określić mianem medycznych, eugenicznych i kryminalnych. Do 1997 roku istniała jeszcze czwarta przesłanka dopuszczająca aborcję w sytuacji, w której kobieta znajdowała się w trudnej sytuacji życiowej. Jednak ta przesłanka została uchylona wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, o którym za chwilę. W tych trzech, podkreślmy, przypadkach aborcja jest dopuszczalna. Oczywiście tam trzeba spełnić szereg dodatkowych warunków, chociażby w przypadku pierwszej i drugiej przesłanki te okoliczności muszą być stwierdzone przez innego lekarza niż ten, który przeprowadza aborcję. Przesłanka trzecia musi być pewna dokumentacja prokuratorska, która wskazuje, że rzeczywiście jest takie podejrzenie na przykład zgwałcenia, w wyniku którego kobieta mogła zajść w ciążę. Ustawodawca także czasowo ogranicza możliwość dokonania aborcji. W przypadku przesłanki eugenicznej aborcja może być przeprowadzona maksymalnie do chwili, w której płód osiągnął zdolność do samodzielnego życia poza organizmem kobiety ciężarnej. Oczywiście tę okoliczność określa się na podstawie wiedzy medycznej, tak w dzisiejszych warunkach około 22 tygodnia życia płodowego człowieka już jest możliwość jego podtrzymania poza organizmem matki. Natomiast w przypadku przesłanki kryminalnej jakby maksymalny termin na dokonanie aborcji to 12 tydzień ciąży. No i teraz, proszę Państwa, otwiera się podstawowe pytanie, jaka jest różnica pomiędzy, jaka jest zależność, nie tyle różnica, to zależność pomiędzy przepisami kodeksu karnego, które generalnie penalizują aborcję, a właśnie tymi trzema przesłankami wynikającymi z ustawy o planowaniu rodziny. Najczęściej w doktrynie, chociaż jest to stanowisko niejednolite i pod wieloma względami kontrowersyjne, dyskusyjne, wskazuje się, że ustawa o planowaniu rodziny ustanawia ustawowy kontratyp dopuszczalności przerywania ciąży, przy czym niektórzy autorzy wskazują, że w sytuacji przeprowadzenia aborcji z powodu zagrożenia życia matki zawsze można mówić o działaniu, należy mówić o działaniu w stanie wyższej konieczności. Co to są w takim razie kontratypy? Idąc za klasyfikacją przeprowadzoną w podręczniku do prawa karnego przygotowanego przez pana profesora Wiaka i panią profesor Grześkowiak, Podnieśmy, że kontratyp jest to typowa sytuacja, która wyłącza bezprawność kryminalną i jakby jego cechą jest zachodzenie kolizji dóbr, czyli musimy ratować pewne dobro po to, aby chcemy ratować pewne dobro, może nawet musimy ratować pewne dobro, ale żeby ten cel osiągnąć, musimy inne dobro chronione prawem poświęcić. I w takich sytuacjach, nawet w przypadku, jeżeli nasz czyn zrealizuje znamiona czynu zabronionego, nie będzie on bezprawny. Jaki jest podstawowy problem z zależnością pomiędzy kontratypem a może nie tyle zależnością pomiędzy kontratypem, ale jaki jest podstawowy problem z możliwością zastosowania kontratypów, teorii kontratypu do kwestii aborcji? Otóż nie bardzo wiadomo, jakie tutaj dwa dobra równorzędne miałyby być poświęcane, no bo wiadomo, że życie człowieka jest dobrem fundamentalnym. No jakie inne to dobro by mogło być poświęcane? Być może właściwie jedyną sytuacją, w której taka kolizja dóbr występuje, to w sytuacji, w której musimy ważyć życie matki i życie dziecka, czyli tak naprawdę w rzadko spotykanej w medycynie sytuacji, w której konieczne rozwiązanie ciąży zachodzi w takim przypadku, kiedy życie kobiety jest zagrożone i w żaden inny sposób życia kobiety nie można uratować, jak tylko poprzez rozwiązanie ciąży. Jednak to z kolei, taka sytuacja wyczerpuje znamiona działania w stanie wyższej konieczności. Czyli tak jak tutaj widzimy również za profesorem Wiakiem i profesor Grześkowiak, sytuacja, w której działamy w stanie wyższej konieczności, to jest taka sytuacja, w której w żaden inny sposób nie możemy uniknąć niebezpieczeństwa przeciwko dwóm przynajmniej równorzędnym dobrom prawnym i po prostu musimy jedno z nich poświęcić kosztem drugiego. Myślę, że nie rozstrzygniemy tutaj tej zależności. Odnośnie pytania o relację pomiędzy kontratypem a dopuszczalnością aborcji, pewną istotną konkluzją, jaką należy wyciągnąć, jest ta, że zawsze aborcja legalnie przeprowadzana w prawie polskim stanowi wyjątek od reguły. Czyli regułą, zasadą jest pełna ochrona życia, także w fazie prenatalnej. Wyjątkiem od tej reguły jest możliwość, właśnie dopuszczalność przeprowadzenia aborcji w trzech jasno i jednoznacznie wskazanych przypadkach.
I co z tego wynika? Nawet gdybyśmy, proszę Państwa, przyjęli, że to jest działanie w warunkach kontratypu czy stanu wyższej konieczności, w żadnym przypadku nie oznacza, że tak dokonany czyn jest z punktu widzenia prawnego oceniany dodatnie. Owszem, jego sprawca w tych trzech konkretnych przypadkach uniknie odpowiedzialności karnej, ale to nie oznacza, że on ma do takiego zachowania, nie wiem, prawo. To nie oznacza, że w jakikolwiek sposób ten czyn z punktu widzenia polskiego prawa należy ocenić w sposób dodatni. W praktyce co z tego wynika? Otóż polskie prawo nie przewiduje, proszę Państwa, żadnego podmiotowego prawa do dokonania aborcji. Aborcja w polskich realiach na szczęście nie jest prawem ani kobiety, ani jej męża, partnera, ojca dziecka. Jest tylko i wyłącznie wyjątkiem od ogólnej reguły pełnej ochrony życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Stąd też ten podstawowy sposób komunikowania zwolenników aborcji, którzy ciągle mówią o prawie kobiety, po prostu na gruncie polskich przepisów nie znajduje uzasadnienia. Przejdźmy w takim razie do drugiej części naszego wykładu. Czy ta sytuacja prawna, czy ta dopuszczalność, wyjątkowa dopuszczalność aborcji może ulec zmianie w jakikolwiek sposób, czyli czy mogłaby ulec zmianie w kierunku całkowitej depenalizacji aborcji, czego domagają się niektóre środowiska, czyli takiego otworzenia, tak, kobietom możliwości właściwie zupełnie swobodnego, dowolnego dokonywania tego zabiegu, czy też w drugą stronę, czy możliwa jest zmiana na gruncie polskiego prawa, która zupełnie zabraniałaby przeprowadzania tego rodzaju zabiegów. Oczywiście, tak jak już wspomniałem na początku, zawsze w takich dyskusjach prawnicy muszą mieć na uwadze przede wszystkim konstytucję, no bo przecież wszystkie przepisy polskiego prawa muszą być z tym najwyższym aktem zgodne. Co stanowi konstytucja w tej dziedzinie? Otóż artykuł 38 jednoznacznie stanowi, że Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Wydawać by się mogło, że przepis ten jest jednoznaczny. Każdemu człowiekowi prawną ochronę życia, bez żadnych dodatkowych warunków. A więc z samego faktu, że dany podmiot jest człowiekiem, już wynika to, że Rzeczpospolita Polska ma mu zapewnić prawną ochronę jego życia. Jest to prawo oczywiście fundamentalne, które, jak tutaj słusznie zresztą wskazuje konstytucja, właściwie w żaden sposób nie może być ograniczone, no bo jeżeli ograniczymy człowieka w jego prawie do życia, no to że tak naprawdę przekreślimy możliwości korzystania z jakichkolwiek innych praw gwarantowanych chociażby w konstytucji. Oczywiście w praktyce przesądzające znaczenie ma tutaj orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego i to, w jaki sposób on tę regulację wykłada. Klasycznym wręcz przykładem orzeczenia dotyczącego kwestii aborcyjnych jest orzeczenie z 28 maja 1997 roku, w którym Trybunał Konstytucyjny jednoznacznie odrzucił legalność, dopuszczalność tej czwartej przesłanki aborcyjnej. To jest właśnie sprawa, w której między innymi Trybunał stwierdził, że nie można dopuszczać aborcji w polskich realiach prawnych w sytuacji, w której kobieta znajduje się w ciężkiej sytuacji życiowej. Jednak co ciekawe, ten wyrok zapadał w momencie, w którym obecna konstytucja ze swoim artykułem 38 co prawda była już uchwalona, ale nie była jeszcze obowiązującym aktem prawnym. W związku z tym Trybunał, nie mając tego artykułu 38 ani żadnego innego przepisu w ramach tak zwanych przepisów utrzymanych w mocy tej Konstytucji Polski Ludowej, stanął przed kwestią, skąd wywieść zasadę prawnej ochrony życia i czy w ogóle taką zasadę można wywieść. Otóż Trybunał stwierdził, że owszem, ona wywodzi się z zasady demokratycznego państwa prawa i że w tej zasadzie mieści się ochrona życia jako podstawowej wartości, którą musi chronić każde demokratyczne społeczeństwo. Trybunał jednoznacznie podkreślił, że w takim przypadku życie musi zawsze podlegać ochronie w każdym stadium jego rozwoju. A więc nie jest dopuszczalne różnicowanie poziomu ochrony życia człowieka ze względu na przykład na jego fazę prenatalną czy postnatalną, ze względu na przykład na to, czy ktoś jest osobą pełnosprawną, czy niepełnosprawną, czy ze względu na jakiekolwiek inne tego rodzaju arbitralnie dobierane przesłanki. Co ciekawe, w tym orzeczeniu Trybunał także uznał, że możliwość decyzji przez rodziców, podjęcia decyzji o tym, czy chcą mieć dziecko, czy nie chcą mieć dziecka, aktualizuje się jedynie do momentu poczęcia. W momencie poczęcia rodzice już nie mają prawa podejmowania decyzji co do tego, czy to dziecko jest chciane, czy niechciane i w konsekwencji dokonania aborcji, ponieważ to dziecko już istnieje. W pewien sposób, mówiąc w bardzo dużym cudzysłowie, jest już ich własnością.
To jest, tak jak mówię, proszę sobie tutaj teraz mnie wyobrazić stawiającego duży cudzysłów nad tym sformułowaniem. Drugim orzeczeniem, bardzo istotnym z punktu widzenia prawnej ochrony życia, jest wyrok Trybunału z 30 września 2008 roku. On nie zapadł na kanwie sporu aborcyjnego, ale na kanwie bardzo ciekawego skądinąd przypadku rozważania dopuszczalności zestrzelenia statku powietrznego, pasażerskiego statku powietrznego w przypadku, w którym byłoby podejrzenie, że taki statek może zostać wykorzystany do ataku terrorystycznego. W tym orzeczeniu, w tym wyroku Trybunał uznał, że z artykułu 38 należy przede wszystkim wyprowadzić zakaz pozbawiania człowieka życia. To jest podstawowa norma, która wynika z tego przepisu. W Rzeczpospolitej Polskiej nie można pozbawiać człowieka życia. Jednak Trybunał uznał, że polska ustawa zasadnicza kreuje także wynikający z artykułu 38 obowiązek władz publicznych do podejmowania działań, które mają za cel ochronę życia. Czyli nie tylko muszą te władze Rzeczpospolitej Polskiej zagwarantować sytuację, w której każdy człowiek będzie się mógł domagać ochrony życia, w tym znaczeniu, że nie będzie go pozbawiony, ale co więcej, władze Rzeczpospolitej Polskiej mają obowiązek w swoich działaniach podejmować pozytywne inicjatywy, które tejże ochronie życia służą. Na przykład, nie wiem, różnego rodzaju programy, które miałyby za zadanie wspieranie życia, także w jego oczywiście prenatalnej fazie rozwoju. I co bardzo istotne z naszego punktu widzenia, o czym zresztą wspomnieliśmy już przedtem, warunkiem ograniczenia prawa do prawnej ochrony życia, czyli prawa do tego, że ja nie będę pozbawiony życia przez nikogo, także przez moich rodziców w prenatalnej fazie rozwoju, jest zaistnienie w sytuacji, w której jest jasne, niewątpliwie, że tego mojego prawa nie da się pogodzić z analogicznymi prawami innych osób. Czyli tutaj chodzi o to, że zawsze rozważając kwestię ograniczenia prawa do życia, należy brać pod uwagę analogiczne prawa innych osób, nie jakiekolwiek prawa. Czyli Trybunał zdaje się stawać na stanowisku, że tylko w sytuacji życie za życie możemy w ogóle rozważać to, czy prawne ograniczenie ochrony życia jest dopuszczalne. A więc nie jest ono możliwe wówczas, gdy chronimy życie kosztem, gdy przestajemy chronić życie w celu na przykład ochrony, nie wiem, wolności, zdrowia, moralności publicznej czy jakichkolwiek innych przesłanek. Jedynie możemy na gruncie obowiązującej konstytucji ważyć te dwa dobra równorzędne, czyli życie i życia.
Jakie z tego wnioski wynikają dla nas, dla naszego tematu? Przede wszystkim w świetle obowiązującej konstytucji i ustabilizowanej wykładni Trybunału jasne jest, że w Polsce nieograniczone dopuszczenie aborcji jest po prostu niemożliwe. Nie ma w obecnych realiach ustrojowych możliwości, aby aborcję w pełni zalegalizować, tak aby każdy, kto tylko, każda kobieta, która tylko by zapragnęła taki zabieg przeprowadzić, mogła go dokonać w sposób legalny, czyli nie popełniając przestępstwa. Jedyna sytuacja, w której moglibyśmy tak na dobrą sprawę rozważać dopuszczalność, legalność aborcji, jest taką, w której konkurują ze sobą dwie analogiczne wartości, czyli życie dziecka i życie kobiety. To z kolei pod bardzo dużym znakiem zapytania stawia co najmniej dwie dopuszczalne dzisiaj przesłanki dokonania aborcji, czyli tak zwaną przesłankę eugeniczną, kiedy dziecko, istnieje prawdopodobieństwo, że jest po prostu ciężko chore, nieodwracalnie chore, czyli tak, że nie można mu po prostu w świetle współczesnej wiedzy medycznej pomóc. I drugą, trzecią przesłankę, czyli przesłankę kryminalną, a więc tą, w której ciąża jest wynikiem czynu zabronionego. Właściwie nie ma wątpliwości, że z punktu widzenia prawnej ochrony życia te dwie przesłanki nie przechodzą pozytywnie testu konstytucyjności. Podsumowując, proszę Państwa, ponieważ zbliżamy się już do końca naszego wykładu, to, co chciałbym, aby Państwo przede wszystkim zapamiętali z dzisiejszego naszego krótkiego spotkania, to po pierwsze, aborcja w Polsce jest czynem zabronionym, jest przestępstwem, za który można po prostu trafić do więzienia. Wszelkie wyjątki od tej reguły są tylko i wyłącznie wyjątkami. One nie kreują żadnego pozytywnego prawa do aborcji, więc nikt nie może żądać tego, aby mu władze publiczne umożliwiły przeprowadzanie aborcji tylko i wyłącznie dlatego, że dana osoba, dana kobieta ma taką wolę. Zresztą w kwestii aborcji to jest bardzo często problem nie tylko woli kobiety, ale bardzo często, może nawet przede wszystkim woli jej partnera, ojca dziecka. I trzecia rzecz, którą chciałbym, aby Państwo sobie utrwalili po dzisiejszym wykładzie, to jest to, że na gruncie obowiązującej konstytucji liberalizacja prawa aborcyjnego jest niedopuszczalna, a nawet te przepisy, te wyjątki, które już dzisiaj obowiązują, są bardzo wątpliwe pod względem ich zgodności z obowiązującą ustawą zasadniczą.